Witam serdecznie. Wydaje mi się, że faktycznie, jeśli ta motylica robi taki bajzel, to działam, tak? Tam już rodzinka się łączy. Wszystkie rodzinki, jest jakaś prewencja, tak? Dość konkretna. I działam na, na całego. Prawda? Dzisiaj przywiozłem sobie dwie rodzinki. Stwierdziłem, że jeśli rzeczywiście to nie jest grzybol, tylko mi motylica włazi na pszczoły, a pszczoły właśnie w ten sposób, co ja to widzę, tak, to że one właśnie się próbują od tego ratować, więc to jest bardzo, bardzo dobrze, tak, jeśli ludzie tak twierdzą. No ale tak czy siak, no są pszczoły, które potrafią sobie na siebie wleźć, tej, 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 że ta motylica na nie wlezie. No to też, a później, później z tym walczą, ale niektóre pszczoły rzeczywiście potrafią być, no nie wiem, niby tak się czyszczą, więc to jest dobrze, ale niektóre pszczoły potrafią tak zrobić, że ta motylica naprawdę na nie wejdzie. I to niekoniecznie, wydaje mi się, że może być moja wina, ale no też prawda, że mogę, mogłem gdzieś na przykład dać ramkę, która była pojajczona już przez motylicę w budziaku albo gdzieś. I tak jak mówią, że trzysta jajek, no to ta motylica też zrobi swoje boom. <laughs> Prawda? I w tym momencie zeżre nam, zeżre nam pszczoły. Dlatego dzisiaj atakujemy sprawę ostrzej. Robimy już tu normalnie miejsce. I ta rodzinka, co tu jest mniejsza, zaraz będzie przerobiona. Prawda? Tam dołożymy z tamtej. O. Tu na chwilę, żeby się nie denerwowały. I na przykład tą rodzinkę już tak ustawię, żeby mogła teoretycznie sobie siedzieć tak na zimę. Prawda? Połączę ją. Z tamtego ula wybiorę ramki, które nie mają na sobie motylicy, bo takowe są, a takowe nie są. Aha. Najpierw jeszcze opalimy podłogę zawsze. Działam. Wszystko po kolei. Więc... I każdy ul wymaga jakiegoś konkretnego, konkretnego podejścia.
Dobrze. Stawiam taką podłogę. Tak. I zrobimy tak, tak jak w tamtym połączyłem, że z tego ula zrobimy podłogę, czy dół. Tu podłogę już spsikuję lawendą na całego. To też zrobi to, że umyję tą podłogę, pszczoły ją przeliżą, przeczyszczą całą. Uważam, że to jest dobry sposób. Teraz tu miałem korpus postawiony, on był dość dobry. Korpus tamten mam taki, więc okej. Mogłyby tak być. I teraz tu z tyłu, żeby kant nie łapał wody, jest dobrze. Ogólnie jest dobrze. By mógł tak stać. I teraz z tego będę sobie wybierał ramki. Prawda? I zaraz ułożymy dół. Tam damy te ramki, które tu pozostały jakieś z czerwiem. I ten ul, który mi zostanie po tych pszczołach tych, zaraz tutaj będzie wjeżdżał. Dobrze, to mogę zostawić całkiem na razie. I mogę sobie zrobić takie, taką rotację, że to sobie postawię o, na tym na chwilę, żeby wam pokazywać, co ja będę sobie tutaj uczyniał. Jak sobie przesegreguję to ram, te ramki, jeśli coś będzie w tym ulu po lewej, który przywiozłem z powrotem. Dzisiaj przywiozłem dwa uliki i tak jutro już pojadę na maksa, bo nie będę miał tyle gratów w aucie, więc wezmę ich jeszcze więcej i będę je łączył, żeby je powzmacniać, bo jeśli to nie jest grzyb, no to się nie martwię, a jeśli to jest to, że pszczoły z czymś walczą też, no to dobrze, nie? Tu gdzieś wiem, że matka się jakaś mi tu coś chciała wygryźć. No nic, szukamy ramek. Najpierw je trochę tu obczyszczę, obskrobię, niech to ten syp spadnie tu na dennicę, bo jak będę coś chciał włożyć tam, to żeby było czyste.
Prawda? A tu na dennicę od tego ulika zaraz tu opalimy. Tak, już jak łączę, to już nie zbieram tego kitu. Jak przygotuję, jak moją rodzinkę tam sobie usprawniam, to sobie ładnie ją obskrobię. Tu już się nad kitem raczej nie, nie zastanawiam. I teraz, jak ja miałem tą górę tutaj? Ja tą górę miałem na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Fajnie jakbym ułożył dół sześć ramek. No i się okaże jeszcze, czy w tym... Te pszczoły są zezłoszczone, więc yy, proszę na to nie patrzeć, że ja tak tutaj stoję z tym podkurzaczem. Muszę wybrać tu sześć ramek, które nie miały na sobie tego, nie grzyba, tylko że miały czerw, że tam motylica w środku siedzi i jest żera. Prawda? To może zobaczmy. Ona i tak jest taka, oj, do bani ramka. Ja tu muszę też przejrzeć, bo gdzieś może chodzić młoda matka. Ale ja bym tej ramki już nie użył, ja bym ją wyciął. Tu. I te pszczoły się pozlatują. Słuchajcie. Ja już bym tej ramki nie użył, jest taka krzywaczna i w ogóle. Ja nie... Bardzo wybiórczo, nawet już nie patrzę na ten czerw z, tej, z, tej, z tych pszczół. Chodzi o to, żeby wybrać może ramki, które są... na których nie widać, że ta motylica sobie tu żerowała. I żeby tutaj ta matka może nie było jak w razie czego. Bo tu gdzieś może łazić. Nie? No dobra. I tak strzepuję typowo przed ul. Że robię ala rój z tego. I ona gdzieś tu powędruje z tym czerwiem bardziej do środka. Prawda? Tu teraz. Oj. To jest ula mnie tu atakują właśnie. Za chwilę już tak zaprzestaną. Ja myślę, że je nawet sobie już teraz przestawię jeszcze tu. Żeby one już tam, tylko, tylko tam. Niestety nie pokażę wam tak za bardzo może. Nie wiem, jak to będzie widać. Ale przestawię je tu, żeby pszczoły wędrowały bardziej tu. A ten korpus na razie oddalimy. O. I voilà. I zaraz wszystko po kolei sprzątam. Opalam. Opalarką. Zobaczymy. One tu też już dużo posprzątały te pszczoły, prawda? Tu się powygryzała jakaś ta pszczoła, więc one tak doszły. Ja tu je zsypałem. One już sobie zaczęły może bardziej z tym radzić. Dobrze. Górę miałem na sześć ramek, tak?
I tu te pszczoły jakoś tam się połączą. Ja uważam, że to jest najlepszy motyw. Żeby tu jakiegoś matecznika konkretnego tylko nie było. To by była druga ramka. Oj, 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 oj. Już mi się też muszę dołożyć do podkurzacza. Te pszczoły też już są tu wkurzone, już mają mnie dosyć, prawda? No ale teraz się połączą i już będą tam siedzieć do, do ukichanej. Dobrze. Zobaczmy, jak to wygląda. Trzy. I teraz muszę skombinować jakąś osłonową ramkę. Ja bym im tą dał, by było śmiesznie. To tutaj te mateczniki trzeba. Matki żadnej nie widzę. Ja tu wczoraj utłukłem dwie ładne żółte matki, prawda? Tak. Piękne były, jaśniutkie i w ogóle. No ale no dobra, nic się nie dzieje. Łączymy. Prawda? Łączymy. Tu na obrzeżnej trochę tej trutówki może być. Szkoda, że nie wiem, od, od sklepiacza ja bym już ją nawet wywalił, tą trutówkę. No dobra, ale tu damy. To jest raz. I nie widzę, żeby wyczyściły pszczoły się. Trzy. Cztery. No. Jeszcze dwie. Jeszcze dwie. Oglądam te ramki, czy tu nie widzę tych larw. Tych larw, nie? Dobra. Tą bym dał jako tu. Cztery, pięć. I tu bym dał Tu miałem taką szóstą. I to ja bym więcej im nie dawał, żeby one za dużo tego plastra tam nie miały. Dobra. To one tak, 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 tak powiszą te pszczoły. Tak mi się wydaje. I okej. I teraz tu jeszcze zobaczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Elegancko. Elegancko. Tam już wszystko jest zrobione. Teraz chciałem te ramki jeszcze oczywiście przepryskać, tak? I je, tak jak łączę, to to kupę roboty. Tam ładnie ten smrodek wysechł, tak? Tu trochę ten ul. Spsikamy. Te ramki są w miarę. I jedziemy. Ustawimy. Oj. Ojej. No tak, tak. Jak za bardzo się chce, to tak wychodzi, nie? Jak wychodzi. Ale wyszło całkiem w porządku. No dobra. I teraz może będzie lepiej. Może będzie lepiej. Tu jeszcze proponuję. Te nie mają tak właśnie nasyfione. I to jest lepiej, bo ja też, słuchajcie, zrobiłem pewnie błąd, że właśnie te pszczoły, to, że one, o, to, że one, ja nie skrobałem tych gór za ładnie, nie czyściłem, z tego względu, że ja nie chciałem za dużo wynosić z tych uli, ze względu na tego grzybolca i to był mój też błąd. Prawda? No tak, i teraz trzeba im dokoptować trzeci korpus i tutaj opalić to, co zostało po tamtym ulu. Tak? Tu ramkę już wyciąć i do gara z tym czerwiem jakimś tam, co jest go trochę. I widzę, że też taki jakiś ten, ale przebrany jest ten czerw, nie? One już trochę, ja je tam połączyłem wcześniej i one się wygryzły, te pszczoły, i one opanowały, nie? One opanują to, że one zlikwidują to wszystko i, i tą motylicę też trochę przegonią. Prawda? No ale to jak gdzieś są kokonki, no to one znowu, nie? Dlatego te ule są opalane, sprzątane i wszystko razem. I, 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 i w rodzince, co już jest rodzinka konkretniejsza, to też robię podobnie, no tylko wiadomo, nie łączę, nie? Tak, i to było to wszystko i życzę miłego dnia.